Witam Państwa bardzo serdecznie i zapraszam na przegląd wydarzeń minionego tygodnia. Rozpoczynamy oczywiście od Niedzieli Palmowej, która w naszym kościele rozpoczyna Wielki Tydzień. To centrum życia naszego kościoła, centrum naszej liturgii. Są to dni, w których przeżywamy mękę, śmierć i zmartwychwstanie Chrystusa. Liturgia Niedzieli Palmowej jest pamiątką uroczystego wjazdu Jezusa do Jerozolimy pięć dni przed Jego ukrzyżowaniem. Natomiast sama, sama Niedziela Palmowa od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku jest obchodzona jako Światowy Dzień Młodzieży. Do tego jeszcze przejdziemy, jeszcze wspomnijmy tylko, że to, to, to wejście na mszę świętą z palmami przypomina uroczysty wjazd, natomiast czytanie w miejsce Ewangelii opisu męki Chrystusa przypomina nam właśnie o tej historii. Kościół tutaj w ten sposób podkreśla, że triumf Chrystusa i jego ofiara są ze sobą nierozerwalnie związane. Dodajmy jeszcze, że kiedyś Niedzielę Palmową nazywaliśmy w Polsce Niedzielą Kwietną. Jak łatwo się domyślić, właśnie dlatego, że w tym czasie pokazują się pierwsze kwiaty, w tym roku widać to doskonale. Po, po sumie Niedzieli Palmowej w wielu kościołach odbywały się kiedyś przedstawienia pasyjne, teraz do tych przedstawień pasyjnych też wracamy, choćby słynna pasja w Kalwarii Pacławskiej czy w Poznaniu. Przypomnijmy jeszcze, że Triduum Paschalne to są te dni, które przypominają najważniejsze wydarzenia, a więc Wielki Czwartek, Wieczerza Pańska, Wielki Piątek, Męka i Śmierć i Wigilia Paschalna, wieczorna, sobotnia liturgia, która jest, jak mówili ojcowie Kościoła, wigilią wszystkich wigilii. To tam właśnie przeżywamy zmartwychwstanie Chrystusa. Procesja rezurekcyjna jest takim, taką kropką nad i, zakończeniem. Tam tylko śpiewamy, że już Chrystus zmartwychwstał. A więc zachęcam, zachęcam do udziału w Triduum Paschalnym. Sprzątanie na święta zróbmy albo wcześniej, albo w ogóle nie sprzątajmy. Udział w tym Triduum jest na pewno dużo bardziej ważny i, i piękniejszy dla nas. Podczas Niedzieli Palmowej w tym roku Ojciec Święty celebrował na placu Świętego Piotra mszę świętą. Podczas tych uroczystości Młodzież Polska odebrała od młodzieży brazylijskiej znaki Światowych Dni Młodzieży. Od poniedziałku rozpocznie się peregrynacja tych znaków w Polsce. Krzyż i ikona Matki Bożej Salus Populi Romani jako pierwsza zawita do, jako pierwsze miejsce zawitają te znaki do archidiecezji poznańskiej. Od dziesiątego kwietnia w Rzymie trwało spotkanie Komitetu Organizacyjnego Światowego Dnia Młodzieży w Krakowie. Byli tam delegaci z całego świata, przedstawiciele także Papieskiej Rady do Spraw Świeckich. To jest ta rada, ta dykasteria, którą kieruje kardynał Stanisław Ryłko, I właśnie Rada, Papieska Rada do Spraw Świeckich jest głównym organizatorem spotkań młodzieży z papieżem. Znaki Światowych Dni Młodzieży od dwudziestego dziewiątego września do trzynastego grudnia będą wędrować także po diecezjach krajów naszych sąsiadów: Białorusi, Litwy, Łotwy, Rosji, Ukrainy, Mołdawii, Rumunii, Węgrzech, Słowacji i na Czechach. Krzyż Światowych Dni Młodzieży oraz ikona Matki Bożej powrócą do Polski czternastego grudnia i peregrynować będą po kolejnych diecezjach, począwszy od diecezji opolskiej. Papież, papież Franciszek w tym roku przesłał także wspólnocie żydowskiej, wspólnocie Rzymu życzenia z okazji święta Pesach. Napisał: z okazji zbliżającego się żydowskiego święta Pesach chciałbym żydowskiej wspólnocie Rzymu przesłać serdeczne życzenia pokoju. Według kalendarza żydowskiego Pesach odbywa się zawsze piętnastego dnia miesiąca Nisan, a według naszego kalendarza, kalendarza gregoriańskiego, w tym roku przypada to czternastego kwietnia, a więc poniedziałek, i potrwa do dwudziestego trzeciego kwietnia. To święto jest obchodzone oczywiście na pamiątkę wyjścia Żydów z ziemi egipskiej do ziemi obiecanej. Celebruje się to święto przez siedem dni w Izraelu, natomiast w diasporze, czyli poza Izraelem, przez osiem dni. Pierwszy wieczór święta jest najbardziej uroczystym momentem życia żydowskiego. W gronie rodziny spożywa się wtedy uroczystą kolację sederową i najmłodsze, najczęściej dziecko pyta w pewnym momencie, dlaczego tak wygląda, co to jest, co my robimy, i najstarszy wtedy opowiada historię wyjścia Żydów z Egiptu. To jest Haggada, opowieść właśnie o tym wydarzeniu. Dodaje się też wydarzenia bliżej nam współczesne, bliżej na, nam z historii Żydów, aby pokazać, że Bóg objawia się w niej, w tej historii również dzisiaj. Jeżeli dobrze obserwowaliśmy transmisję ze, z tego spotkania w Niedzielę Palmową papieża z uczestnikami Światowych Dni Młodzieży, mogliśmy zauważyć, że posługiwał się nowym pastorałem. Otóż więźniowie zakładu karnego w Sanremo na północy Włoch wykonali dla papieża nowy pastorał z drzewa oliwnego i ozdobili go herbem jezuitów. Jak wiemy, jest to ten herb, który również jest umieszczony w herbie papieskim. Herb jezuitów, takie charakterystyczne słońce z monogramem Jezusa i H S i trzema gwoździami. Fachowo nazywamy ten pastorał ferulą i może też jest to ciekawostka, Ojciec Święty Franciszek dotychczas używał tych, tych ferul wzorowanych na tych, które używał Paweł szósty, Jan Paweł drugi i także Benedykt szesnasty. Pastorał, ferule Jana Pawła drugiego doskonale pamiętamy, ten charakterystyczny kształt wygiętego lekko krzyża Będzie pewnie na zawsze już związany wizerunkowo z Ojcem Świętym Janem Pawłem drugim. Przygotowano na te uroczystości, a więc na Niedzielę Palmową, ale też na Wielki Tydzień, na Święta Wielkanocne, kwiatową dekorację, gałęzie palmowe, trzy tysiące sztucznych, ręcznie wykonanych gałęzi palmowych przygotowały w tym roku północnowłoskie miasta Sanremo i Bordighera. Natomiast drzewka oliwne umieszczane w arkadach, gałązki oliwne, różnego rodzaju kompozycje kwiatowe są darem regionu Apulii. Wśród tych kwiatów papież Franciszek poświęcił dwieście tysięcy gałązek oliwnych z przeznaczeniem dla kardynałów i wiernych uczestniczących w ceremoniach na placu Świętego Piotra. W Polsce oczywiście w zeszłym tygodniu przeżywaliśmy kolejną, kolejną rocznicę katastrofy smoleńskiej. W wielu kościołach odbywały się msze święte poświęcone temu właśnie wydarzeniu. Biskup Polowy w katedrze polowej przewodniczył w czwartek wieczorem mszy świętej w intencji biskupa Tadeusza Płoskiego, księdza Jana Osińskiego oraz załogi i pasażerów samolotu, który w dwa tysiące dziesiątym uległ katastrofie pod Smoleńskiem. W tej mszy uczestniczyli członkowie rodzin tragicznie zmarłych lotników oraz duchownych. Biskup Guzdek powiedział, że prawda o poznaniu przyczyn katastrofy jest potrzebna, a rodziny zbyt długo czekają na jej ujawnienie. Powtórzył słowa Jezusa, że poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Potrzebna jest prawda, aby przepędzić demony wzajemnych oskarżeń, podejrzeń i pomówień, jak powiedział. W Wadowicach otwarto trochę z okazji zbliżającej się kanonizacji, ale też po prostu ten, ten, to przygotowanie muzeum domu Jana Pawła drugiego już po prostu dobiegło końca. Otwarto właśnie to muzeum. Słowa błogosławieństwa wypowiedział nuncjusz apostolski w Polsce arcybiskup Celestino Migliore. Arcybiskup Migliore powiedział, modlił się, aby Bóg z miłością popatrzył na to muzeum i tych, którzy je wybudowali, upiększyli. Otwarcie uroczyste dokonał też, otwarcia uroczystego dokonał też premier Donald Tusk. Nowa wystawa papieska znajduje się w domu, w którym Karol Wojtyła urodził się i mieszkał z rodziną przez pierwsze osiemnaście lat swojego życia. Historia tego domu jest pewnie znana. Przypomnę krótko, że budynek kupiła od żydowskich właścicieli Fundacja Ryszarda Krauzego, przekazała je później archidiecezji krakowskiej. Dzięki zbiórkom różnego rodzaju, także między, dzięki środkom unijnym w latach dwa tysiące dziesiątym do dwa tysiące trzynastego udało się dostosować budynek do projektu nowej wystawy autorstwa Barbary i Jarosława Kłaputów. Widziałem ten projekt, rzeczywiście jest bardzo nowoczesne muzeum, warto zajrzeć, warto przypomnieć sobie to wszystko, co przeżywaliśmy w związku z Janem Pawłem drugim i to miejsce, które jest tak mu bliskie, w którym, jak powiedział, wszystko się zaczęło.
I na koniec jeszcze ciekawostka z Francji. Otóż francuski episkopat powiedział, że podczas tegorocznych uroczystości wielkanocnych pięć tysięcy sto osób zostanie we Francji przyjętych do kościoła. Półtora tysiąca katechumenów to osoby między dwunastym a osiemnastym rokiem życia, zaś ponad trzy i pół tysiąca to ponad osiemnaście, mają ponad osiemnaście lat. Dwie trzecie katechumenów to kobiety, jedna trzecia pochodzi z rodzin chrześcijańskich, a około pię-, a około pięć procent z rodzin islamskich. To jest też swego rodzaju znak czasu, być może oby tak Bóg sprawił, że tak, że tak będzie częściej. I na koniec już ostatnia ciekawostka, tym razem z bieguna północnego. Na biegunie północnym postawiono prawosławny krzyż. szóstego kwietnia przybyli tam członkowie Stowarzyszenia Bohaterów Związku Radzieckiego i Bohaterów Rosji. Towarzyszyli im badacze polarni, politycy, biznesmeni, a także dwaj duchowni, biskup Narian Marski i Miezeński Jakub oraz ksiądz Wsiewołod Czaplin, przewodniczący Wydziału Patriarchatu Moskiewskiego do spraw kontaktów Kościoła ze społeczeństwem. Rosja jest jednym z pięciu krajów, obok Stanów Zjednoczonych, Kanady, Norwegii i Danii, które roszczą sobie prawa do tego arktycznego szelfu. W dwa tysiące trzynastym roku prezydent Władimir Putin wzmocnił rosyjską obecność w tym rejonie. Planuje też tam umieścić grupę wojsk, która zapewni realizację interesów rosyjskich w Arktyce. Jak widać, prezydent Putin dba o interesy rosyjskie nie tylko za naszą wschodnią granicą, ale także na biegunie północnym. Co do tego bieguna pewnie nie mamy wielkich wątpliwości i życzymy mu wszystkiego najlepszego, ale lepiej, żeby na Ukrainie to się skończyło. Oby tak się stało. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę i zapraszam za tydzień.